Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie? Proszę o wprowadzenie świadka Fryderyka drugiego von Hohenzollern.
Świadek Fryderyk drugi von Hohenzollern.
Nazywa się pan Fryderyk drugi von Hohenzollern i był pan władcą Prus?
Tak.
Z oskarżonym nie jest pan spokrewniony ani spowinowacony?
Nie.
Więc proszę przedstawić swoje stanowisko w tej sprawie.
Proszę sądu, tacy władcy to naprawdę zdarzają się raz na wiele stuleci. Był idealny do manipulowania. Caryca Katarzyna owinęła go sobie wokół palca, ja jedynie wykorzystałem to, to, co mi się należało, by zdobyć to, co mi się należało.
Zadam panu to samo pytanie, na jakie przed chwilą odpowiedziała caryca Katarzyna druga. Czy gdyby nie ten król, czy i tak dokonałby pan rozbioru Polski?
Tak, zdecydowanie tak, lecz nastąpiłoby to później i, i przyszłoby mi to dużo trudniej. Polska ma bardzo korzystne tereny, które mi się należały. Ja wykorzystałem tylko sytuację, by zdobyć owe tereny.
Czy są jeszcze jakieś pytania do świadka? Nie?
Kamera, powiedz coś.
Proszę więc o wezwanie świadka Marianny Skorupko.
Marianna Skorupko.
Nazywa się pani Marianna Skorupko, jest pani mieszczanką?
Tak, dokładnie.
Czy z oskarżonym jest pani spokrewniona albo spowinowacona?
Nie.
Proszę powiedzieć, co ma pani do powiedzenia w tej sprawie?
Proszę Wysokiego Sądu, ja osobiście uważam, że król Stanisław jest bardzo dobrym królem. No, gdyby nie ta ustawa o miastach, może miałabym inne zdanie, ale teraz razem z mężem jesteśmy o wiele bardziej szanowani. No i nie można zapomnieć, że król zniósł liberum veto. Nareszcie szlachta nie będzie miała nic do gadania. Oni to by sobie tą Polskę najlepiej pod siebie ustawili i nic nie robili. A nie to, co my, ludzie pracy. A wracając do tej ustawy, nareszcie w sprawach Polski wypowie się większość jej obywateli. Dziękuję bardzo.
Nie ma żadnych pytań do świadka? Nie?
Nie, ja mam.
Proszę o spokój na sali. Proszę o wprowadzenie świadka Kazimierza Chromego.
Wać pan Kazimierz Chromy.
Proszę o spokój na sali.
To jest nieprawda.
Nazywa się pan Kazimierz Chromy, jest pan chłopem?
Jo.
Proszę o spokój. Oskarżony nie jest pan spokrewniony ani spowinowacony?
Z tym nigdy w życiu.
Proszę więc powiedzieć sądowi, jakie jest pana stanowisko.
Yy. Praktycznie, to ja myślę praktycznie i praktycznie to ten król to nie był. Było gadane, że coś się dla nas zrobi i co? Nic nie było zrobione. W całej tej konstytucji była jedna wzmianka o chłopach. Pod opieką rządu. Wolny.
Chłop to już nie wie, czy to ma być wolny, czy nie. I co? Dbał se ten król o tych, co lubili i tyle.
Nie mi się tu wieśniaku wypowiadał, nie masz prawa i dobrze, że wam za dużo nie dam.
Nie będziesz mnie podglądać!
To tak jakby berło. Do wideł, do wideł, do wideł.
Ja ci teraz pokażę, jaką ty małpę masz
Kara porządkowa. Kara porządkowa w wysokości trzech kur. Czego? Czy to już wszystko, co ma pan do powiedzenia?
Tak.
Trzech
Przepraszam. No spieprzaj, dziadu! No człowieku! Przepraszam! No.
To akurat ta rola pasuje. Pasuje ta rola.
Przepraszam. Ja mam bardzo ważny dowód w tej sprawie. Czy ja mogę?
Jeśli chce pani zeznawać, muszę mieć pani dowód tożsamości.
Ona wyjmuje dowód. To swój dowodu jeszcze nie ma, zapomniała.
Proszę o spokój.
Pobija czekaj te?
Także... Yy,
Więc nazywa się pani Zuzanna Nakrojna.
dokładnie tak.
Więc proszę powiedzieć, co to za dowód.
E, w takim razie to ja może zacznę od tego, że ja w ogóle jestem artystką, tak? Wybitną. Sam król mi tak powiedział. Właśnie tem, dzięki temu królowi zaczęliśmy się my, artyści, w tym kraju liczyć. No, a ponieważ stałam się, no tak jakby bardziej znana, to stałam się również osobą, która jest zapraszana na różne debaty czy, czy różne spotkania. I tak właśnie stałam się osobą, no, można tak nazwać celebrytką, tak? Eee, co ja jeszcze mogłam...
Ale proszę przejść do sedna.
Dob- dobrze, już przechodzę. Także wpadłam do jakiegoś takiego podejrzanego ministerstwa w Psiej Budzie, w sensie w Prusach. I ponieważ udało mi się z jednym z ministrów zaprzyjaźnić, to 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 znalazłam w jego papierach. To jest traktat Leibenwolda z tysiąc siedemset trzydziestego drugiego roku. Nic to Wysokiemu Sądowi nie mówi? To może ja wytłumaczę. Otóż to jest traktat, na mocy którego trzy państwa, Prusy, Austria i Rosja, mają układ, gdzie, y, gdzie dzielą pomiędzy siebie tereny Polski. Także istotna jest również tam data, prawda? Na trzydzieści dwa lata przed rządami Augusta, więc to jest chyba oczywiste, że ten król nie powinien siedzieć tutaj na ławie oskarżonych.
Dziękuję, czy to już wszystko?
Tak, tak, to już wszystko.
Zamykam rozprawę, udzielam głosu panu prokuratorowi.
Proszę Wysokiego Sądu. Mam nadzieję, że nie pozostawia żadnych wątpliwości fakt, że oskarżony jest winny rozbiorom Polski. Jestem prokuratorem i staję w obronie ojczyzny. Ojczyzny, która z pańskiej winy utraciła wolność i niezależność na sto dwadzieścia trzy lata. Nie przyznaje się pan do tego, ale fakty mówią same za siebie. Romans z carycą, brak wyobraźni politycznej, niedbałość o szczegóły. To wszystko przyczyniło się do rozbiorów. Dlatego uważam, że najodpowiedniejszą karą dla oskarżonego będzie kara wiecznego zniesławienia. Dziękuję.
Proszę sądu, wnoszę o odrzucenie wniosku pana prokuratora. W historii było wiele przypadków romansów z przedstawicielami innego kraju. A brak wyobraźni politycznej? Tego mojemu klientowi nie wolno zarzucić. Wprowadzenie konstytucji z pewnością nie było brakiem wyobraźni politycznej, gdyż do dzisiaj jest to najważniejszy dokument w państwie. Miał pecha. Tak jak przyznała matka oskarżonego. Miał pecha co do czasów, kiedy się urodził i co do wyboru kochanki. Ale na to, proszę Wysokiego Sądu, nie ma wpływu nikt. Dziękuję.
Dziękuję. Sąd udaje się na naradę.
Proszę powstać. Kamera. Na siebie tak.
Proszę usiąść. Sąd Okręgowy nie uznaje całkowitej winy oskarżonego i w zaistniałych okolicznościach uniewinnia go. Proszę Państwa, mimo wyroku proszę nie zapominać, że sąd nie uznał całkowitej winy, ale oskarżony przyczynił się jednak do rozbiorów, tak samo jak oskarżyciel, czyli połowicznie. Oskarżony przez romans z Katarzyną drugą splamił dobre imię Rzeczypospolitej i choć został uniewinniony, to nikt mu tego nie zapomni. Dziękuję bardzo.
Ale dobrze, dobrze.